No dobra, wyspaliśmy się. Chodź, misiu, idziemy. Idziemy, misiu. Idziemy na wycieczkę, bierzemy misia w teczkę, a misiu jak to misiu uwalił sobie rękę. <laughs>
I'm just
Dobra, misiu, przygotuj się, bo tu mogą być zombiaki, tak?
going.
Andrzeje, uwaga. Misiu, idź sprawdź.
Okay. I'm so done with this.
Misiu, i co? Misiu, wybieram cię!
So done.
Do ataku! Coś ten misiu tak słabo zaatakował. No to nara. Ziomek, żyjesz? Ziomek? O, ziomek nie żyje. To nic nie ma. Misiu, miałeś go atakować. Misiu. Misiu. Miałeś go atakować. Atak! Pięknie, misiu. Dobry atak, odwróciłeś jego uwagę. O, misiu! Atak! Pięknie, misiu. Pięknie, misiu, jestem z ciebie dumny. Proszę nie podchodzić, bo będę rozdawał naboje. Jeden nabój dla ciebie. Drugi nabój, trzeci, czwarty. Dla ciebie też mam naboje. Nie ma za co. Muszę cię jakoś nazwać. Nazwiemy cię... O, dobra, zaraz cię nazwiemy. Atak! Pięknie. Pięknie, misiu.
Dirty, rotten, stinking.
Z jednej ręki z kałacha, Andrzej, widziałeś to? Czy mój misiu spadł? Nie! Mój misiu! Będzie mi ciebie brakować. Andrzej, tam jest kaczuszka, tam jest kaczuszka, tam jest kaczuszka. Ile kaczuszków?
Look at this crap hole.
Kaczuszków jak mrówków. Chcesz magazynkiem? Łap. Ej, <laughs> prawie idealnie. Ej, ziom, łap. Piwko dla ciebie. Ej, nie trafiłem, czekaj. Ej, ziomek, łap. Ej, no co on tak słabo rzuca tym? No to masz Freddy's Beer. Piwo. Ej, no, co, siły nie mam? Andrzej, puh. Angelina, puh. Kto to jeszcze był? A co ty tam? Ej, tam też jest kaczuszka. O, ej, ej, gryzą mnie. Gryzą mnie, co jest? Ej, ujujujujujuj, niedobrze. Ugryzli mnie. Ale to nie był niedźwiedź gryzli, tylko zombiaki. <laughs> Okej, dlaczego próbujesz nam zabrać Jarka tą kaczuchę? Co? No, nie ma tak. O, wybuchowa beczka. Oj, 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 co my tu mamy? A, znaleźć pewnie jakieś ładunki. Siemka! Puh, nie ma za co. Czyli co, musimy po tych domkach się rozejrzeć. Czy znajdziemy jakieś ładunki? Okej, zrozumiałem. Wow! Ej, ziomek! Ziomek! Przepraszam pana bardzo, widział pan może ładunki wybuchowe gdzieś tutaj w okolicy?
Oh, that's a pretty fancy bomb there.
A, to jest ładunek?
Yeah.
He.
Man, I was expecting, I don't know, some You found on the internet or <laughs> something, but not too shabby, guys.
O. Siemka. Narka.
Not too shabby.
Okej. Jest tu ktoś jeszcze? Nie, to dobrze. Co was tutaj jest tak dużo?
Earlier, I wasn't in the right headspace, and this is really nice.
Ziomek, łap. Nie trafiłem. Pięknie. Dobra.
Really nice.
Dla ciebie coś mam.
I just want to say.
Zobacz, rozdaję kulki dzisiaj za darmo. No chodźcie, chodźcie, bo widzę, że tu się szykujecie, żeby do mnie przyjść. Ty, ziomek, ile kulek będziesz musiał dostać? Ten dostał jedną, ten dostał jedną. Nie mam aż tyle do rozdania. Tam gdzieś słyszę zombiaka. Dobra, to teraz tak. Ty weźmiesz więcej, bo jesteś ulana. O, dwie. Jedna. Jedna dla ciebie. Okej. Tu też więcej oczywiście, bo ulane. Dobra. Skałacha. Pyk. Narka. Przepraszam. Uuu. Nie, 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 uuu. Nie, nie, nie przeszkadzajcie sobie. Jedzcie sobie tam, kogo sobie jecie, ja sobie idę. <laughs> Nie no, żartuję, muszę was odjebać. Pizg, pizg, pizg. Co? Co? Gdzie z tym ryjem do mnie? Gdzie z tym ryjem? Gdzie z tym ryjem do mnie? No, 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 nie wolno mnie gryźć. Wow. Nie wstawaj, śpij sobie dalej. Wieczny spoczynek. <laughs> Wstaniecie? Oczywiście, że wstaniecie. Pizg. Pizg, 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 ty musisz trzy, pizg, ty musisz raz. I po siekierce. Okej, drugi ładunek.
Ah, that's number two. Only one.
Jeszcze jeden. O, o. Chyba będą szli do mnie. O, o, o! Na spokojnie. Okej, oczywiście, że będą szli. O! Trzeba przeładować. Na spokojnie. Powolutku, Andrzeje, tak jak mówię, ja dzisiaj rozdaję kulki za darmo. Ale powolutku, tak? Dla wszystkich wystarczy, ale nie przesadzajmy. Dobra? No. Kiblu, o. O, czy on srał? Czy ten zombiak srał? Ej, słyszę dużo zombiaków. Gdzie oni są? A, to są ci tu za tą barykadą. Okej. Siemka, machasz mi? Patrz, co mam dla ciebie. <laughs> Szafka cię przygniotła? Co? Szafka cię przygniotła? To ja ci pomogę, co? Chcesz bombę? Masz jedną bombę na ryj. <laughs> Tak jest. Czy oni rozwalają barykadę? O nie. O, what? Oh shit. Okej, na spokojnie, na spokojnie. Każdemu po jednej. Każdemu po jednej, muszę patrzeć, czy gdzieś z tyłu nie biegną do mnie. Tu dla ciebie, tu dla ciebie, dla ciebie, dla ciebie.
Okej. Jeszcze lecą. O, o. O! Ej. Chcieli mnie uderzyć. Nieładnie tak. Kulka dla ciebie, kulka dla ciebie, kulka dla ciebie. Dla ciebie też mam. Dla ciebie też mam ogólnie. Ej, no, co jest? Okej. Ej, no co ja mam dzisiaj takiego cela? Tak jak ostatnio, kurde. Andrzej, nic nie mogę trafić. Dla ciebie, dla ciebie. Patrz, co dla ciebie mam. Dla ciebie też. I pa, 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 pa. Dla ciebie też mam. Kurde, co to było, Andrzej?
He's on.
Ładunki. Okej.
Just stay clear of these Freddies trying to get up.
Podpiąć. Wszyscy odliczamy. 3, 2... Czekaj, nie mogę zrobić 3, mogę zrobić tylko 5. Dobra. To 5, 4, 3, 2, 1 <laughs> i 0. Ale pierdzielnęło. O, mówiłem, że będą wychodzić.
Yes! That was what we call kaboom, ladies and gentlemen.
Mówiłem, że będą wychodzić. Poczekaj.
Kaboom.
Pięknie, Andrzej. Uuu, ale tam części ciała poleciały. Patrz, Andrzej, dla ciebie, dla... Oj, dla ciebie, dla ciebie.
Oh, damn. Oh, damn.
O, trochę ich tutaj idzie, ale na spokojnie poradzimy sobie.
<laughs> Can't say I'm a fan, but I must admit you guys are pretty tough.
Z jednej ręki normalnie z kałacha. Okej. Ej, na spokojnie mówię przecież. Pa, Andrzej, ja jestem taki cwaniak, że z jednej ręki z kałacha idę.
Right, guys. Hey, that was a lot of fun, but I gotta go. I'm on a mission.
No, elegancko. Dobra, to ja sobie idę, pa, pa. Uuu, co my tu mamy?
Sunshine.
Co my tu mamy?
Woo-hoo!
Ty pewnie wstaniesz.
Oh, and some Freddies. They don't have walls or something.
Okej.
Hey, what are you doing here?
Ziomek. Co wy tu robicie? Co my tu mamy? <gasps> Czy to jest... Andrzej, czy to jest Desert Eagle? Andrzej, czy to jest Desert Eagle? Czekaj, zobaczmy, jak to strzela. I teraz nie wiem, czy wziąć to, czy wziąć to. Tym mi się lepiej strzela i to ma więcej naboi. A tu mamy strzelbę. Strzelba też się przydaje. Weźmiemy sobie to. Siemka. Ziomek.
Look at this. Little barricades.
O, rękę.
All right, that's a good sign.
Dwie ręce mu odciąłem. What? No, masz, widzę, że tak się, kurczę, ten.
Looks like I'm gonna have to make party.
Jesteś napalony na tą siekierę, masz też dla ciebie. No to w żebra, tak jest, jak w Krakowie. Pizg, pizg, pizg.
I pizg. Uuu, Andrzej, chodź. You're my friend now. You're my friend. Siemka, nie wstawaj, śpij sobie. Misiu! Misiu, brakowało mi ciebie. Misiu, Misiu, jesteś. Misiu, pięknie. Nie chcę tego. Misiu, jesteśmy znowu razem. Misiu, patrz, pizza. Am, nom, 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 nom. No jedz, sam zjem. Nom, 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 nom. Była dobra pizza, nie chciałeś jeść, to nie. O, Misiu, atak! Piękny atak, Misiu, nie trafiłeś ani razu. No tu jestem. O, o. O, o, ich tam trochę więcej idzie. Pizg łomem w ryj. Pizg łomem w ryj, łomem w ryj.
Hey, Fred, get off my lawn, pal.
No, łom, łom, łom. No, łom, tak jest. Łom, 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 oj, ała, łom, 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 o, o. Mam tylko 28 HP. Andrzej, Misiu, miałeś mi pomóc. Dobra, wszyscy? No ja mam nadzieję. Misiu, bo my jesteśmy tylko na strzała, musimy uważać. Misiu, wybieram cię, uwaga, do ataku! Misiu, ale gdzieś ty poleciał? Co za cep? O, a co to za duży ziomek?
There's a hole in the back of
Uuu, ty, co? What?
That must be how they escaped the area.
Ej, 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 halo, okej.
<laughs> All right, let's go.
O, klucz. Elegancko. Misiu, atakujemy! <laughs> U, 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 u. No tyle razy nie trafić. Andrzej, co to się dzieje dzisiaj? Ej, no nie wierzę. Z jednej ręki, jak trzymam, to idzie mi lepiej, niż jakbym trzymał w dwóch. Świetnie. O, już, o, o. Leco. Leco, niedobrze. Okej, okej. Czekaj, jak to się robi? Okej. Ale uuu, dobre! Ty, to ten duży był? Ty, to nie jest ten. Okej. Andrzej, ile was tu jeszcze będzie? No dobra, weźmiemy sobie. Trzymajmy się ramy. To się... O! Misiu, atak! Dobrze, Misiu. Misiu. Atak! Znienacka! Nie, <laughs> nie trafił. Oj! Telewizor rozwaliłem, sorry. O! Ty! O kurde. Czekaj. Mam coś dla ciebie. Pięknie, Andrzej. Uuu, fajna broń. Chodź, duży.
No i pięknie. Drugi misiu. I pluszak. To teraz mamy dwa misie. O, idzie, oj, duży idzie. Misiu, atak znienacka. O, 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 o. Ty. No, no, no tak. Dobra, idziemy razem, moje misie. Ej, wyrzuciłem je. Nie, nie ma moich misiów znowu, no nie. Sunshine Fest. Uuu. Dobra, może nie będzie tak źle.
Woo!
Okej.
Freddy's! All right, all right!
Okej, to dla was.
<laughs> Let's get it on!
To dla was, to dla was. O, okej. Gdzie tu się...
I hope there's a cow in there.
A, tutaj, okej. Okej. O, coś próbuje wyjść ze stodoły. Mam nadzieję, że to krowa. No ile, kurde? Dobra, to krowa? Nie, to nie krowa.
Shit, here we go again.
Okej.
You want some of this? Yeah!
Nara, nara.
<laughs> Get lost, Freddy's.
Nara, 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 nara. O. Nara, nara. Okej. Nara. Dla ciebie też coś mam. Nara. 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 O! Ej, co? What? Żyjesz? Ten chyba nie żyje. Czy pani tam niech sobie nie przeszkadza, ja tylko chciałem wejść na górę i zobaczyć. No dobra. Okej, no trudno. Trudno, nawet umarlakowi musi robić gok, gok, gok. Nieładnie tak. Misiu, chodź, idziemy. Elegancko, bieremy.
This will help.
Uuu, ale żeś mnie zaskoczyła, pindo ty. Jarek, leć, zobacz jak tam teren. Mam misia, nie zawaham się go użyć, nie wstawaj. What? Z bagażnika? Misiu, atak! Pięknie atak, nie trafiłeś. O, ten chyba żygał i zamienił się w zombiaka. Co my tu mamy? Siemaneczko, co tam? Okej. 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 No, na glebę. O! Jaki Harley! Albo Chopper, cokolwiek to jest. Znaczy Harley Chopper?
Come on, baby, come on.
Okej. O, czekaj, bo tu chyba będzie ten.
Hello? Is anyone here?
Tu chyba będzie ta wieża, tak? Uda się. Ewakuacja będzie ten. Za pan brat. O, o.
No, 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 no.
Misiu, strzeż bramy. O, tu są jakieś bronie. Jakieś coś. Czy to są miny? Miny? Okej. Macie minę.
Druga mina. Pięknie walnęło. O, tam wychodzą. Ech. Jeszcze jedna mina. Czekaj, bo tu mam jeszcze jedną minę. Okej. To mina. A wy tu... O. O. Okej, poczekaj, Andrzej. O. Jit.
You're not getting me now.
Ale za daleko rzuciłem.
No, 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 no. You're not getting me now. You're not getting me now.
Okej.
Never. Never.
O, o. Niedobrze, niedobrze. Andrzej, ale powolutku. O, tam coś walnęło. Chyba mina. Powolutku. Czekaj, mamy jeszcze granata. Macie granata. Czekaj, coś tu jeszcze granaty były, okej. Czekaj, pyk. Okej, na spokojnie. Poczekaj, poczekaj. To granata też tu macie. O, macie granata tutaj, pięknie. Misiu, jak się trzymasz? Misiu, trzymasz się tam? Strzeż bramy. O! Hugokopter leci, tak jest! Tak jest, Andrzej, Andrzej. Hugokopter leci. Ej, nie, nie podchodź, Hugokopter leci. Damy radę, Andrzej. No, giń! Andrzej. Na spokojnie, na spokojnie. Na spokojnie.
Hey!
Tam jest Hugokopter, dobra. Musimy dać radę.
Hey, guys!
Czekaj, tu jest jeszcze granat.
Get me out of here!
Oj. Au.
Hello! Hello! Over here! Guys, I'm over here!
Spierdzielaj. Okej. Okej. Spokojnie. Ten jak zapierdziela, ty. Okej. Okej. Hugokopter ląduje, to dobrze.
Oh my God! Finally! Finally! I'm out of here! <laughs> A little closer, guys.
Dawaj, Hugokopter, ląduj. No dawaj, a, czekaj.
A little closer.
Okej, okej, okej. Okej. Tak jest!
Oh my God.
Tak jest! Tak jest! Ta, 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 ta! Ta, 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 ta!
Bye, little Freddy's.
Czekaj.
Bye, blistering heat. Bye, Arizona sunshine.
Fuck you, no, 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 mnie gryź. No, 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 bye, bye. Bye, bye, maszkary. Ja stąd spadam, bye, bye. O. Okej, przeszliśmy grę. Ha! Elegancko. Andrzej.